Cześć moi kochani, witam Was w kolejnej Weronie i dzisiaj rozpoczynamy ósmą turę naszego miasta. <laughs> Spojrzałam sobie przed chwilą na Puka i zapomniałam, że w którymś z poprzednich odcinków w siódmej turze poraził go piorun i totalnie zapomniałam, że on teraz tak wygląda. Więc myślę, że pierwsze co w tym odcinku zrobimy, to <laughs> musimy go wykąpać. Z takich ciekawszych rzeczy, które mogą Was zainteresować, to pragnę Wam powiedzieć, że nasz sklep jest już gotowy. Został wyremontowany za poprzednie pieniądze, które dla nas Puk zarobił w poprzednim odcinku, a było to 7,5 tysiąca, które dostał dzięki wyjątkowo trafnej karcie z pracy i dzięki temu zastrzykowi gotówki byliśmy w stanie wyremontować im sklep i postawić tam produkty, które oni już mogą sprzedawać. Sklep jest podzielony na dwie części. Po lewej stronie jest Imperium Hermii, natomiast po prawej Imperium Puka, czyli antyki Puka i ubrania Hermii. Wśród antyków Puka znajdziemy bardzo dużo przedmiotów, a niestety jeżeli chodzi o Hermię, to póki co mamy jeszcze bardzo mało przedmiotów, ponieważ Hermia, cóż, no nie nadąża z szyciem. Hermia w ogóle chciałaby Barabara, co jest bardzo ciekawe, ja ci to obiecam, ale nie chciałabyś też dziecka. Ja też nie chcę, bo masz już dwójkę pięknych córeczek i więcej dzieci w tej rodzinie mieć nie będziemy. Co mnie też bardzo ciekawi, to to, że przyprowadziłaś po pracy Biankę Montek i w sumie to jest bardzo ciekawe, jaki wy macie kontakt. Całkiem dobry, nawet byście się mogły może zaprzyjaźnić. Już wiadomo, ta granica się zaciera między nienawiścią Monteków a Kapuletów. Jest ona oczywiście obecna w naszym mieście, ale część Monteków się już zaczyna z tymi Kapuletami zaprzyjaźniać, więc powoli ten kryzys nam zanika i myślę, że taka przyjaźń wasza nie byłaby niczym złym i nikt by się wcale tym nie dziwił. Ale ty najpierw idź się wykąpać, bo ty wyglądasz fatalnie. Kontessa w sumie zajmuje się tak naprawdę niczym, ale dziecko jest w ogóle bardzo tutaj załamane. Może byś się z nią w sumie pobawiła, porozmawiała? Nie wiem, poróbcie coś ciekawego. Aha, czyli jednak ci się zmieniło i chciałabyś mieć dziecko. Kurde, Hermia, no nie chciałaś 5 minut temu tego dziecka, a nagle chcesz. Ale powiedz mi dlaczego. Powiedz czemu ty chcesz dziecko, a 5 minut temu nie chciała... Nie, co ja wzięłam? Jezus, czy wy widzieliście, co ja kliknąć chciałam? Ja już z automatu klikam w tej rodzinie pocałunek rodziny, a tutaj chciałam kliknąć taki zwykły Boże, nie. To by było coś okropnego. Ej, ja muszę zapalić tu światła. Ej, czemu to by się nie zmyła ta Puk, czy ty się zaciąłeś i ty będziesz miał do końca życia spaloną <laughs> Ej, no nie, powiedz, że nie. Jak mam to zmienić? Nie, no czemu wzięłam ćwicz Jezu, zmień wygląd. Ej, teoretycznie mi się wydaje, że ta spalenizna z twojej twarzy powinna zniknąć wraz z tym, jak ty weźmiesz prysznic albo się wykąpiesz, a okazuje się, że to nie znika. O, dobra, nacisnęłam makijaż na twarzy i już się wszystko nam załatwiło. Ale szczerze, gdyby to nie pomogło, to sama bym nie wiedziała, co mam tutaj zrobić. Słuchaj, Puk, powiedz ty mi, co ty musisz do pracy rozwinąć, żeby dostać awans. W sumie ty masz rozwinięte wszystko, ale mógłbyś na przykład pouczyć się jeszcze gotowania, bo ci chyba obiecałam, że ty Do gotowania się nauczysz, dokładnie tak. A ty w sumie mogłabyś przestać spędzać czas z Bianką i zająć się swoimi dziećmi. Kontessa ma tutaj swoje lekcje i ja bym jej chciała chyba szybko wstawić desk locatora. Czy Kontessa ma w sumie swój pokój? To teoretycznie to jest twój pokój, ale ty masz tutaj komputer. Dobra, ja tymczasowo postawiłam tutaj biurko, <laughs> żeby ona mogła sobie tutaj przenieść ten komputer, który miała w pokoju, a w pokoju postawiłam jej desk locatora i zaraz sobie zajmie swoje biurko, żeby sobie tu od razu odkładała swoje lekcje. Hermia, dlaczego ty płaczesz i czemu jesteś nieszczęśliwa? I ja tego wcześniej nie widziałam. Raczej nie masz we swoich wspomnieniach niczego, co by mogło cię przygnębić. Oprócz śmierci Mirandy w sumie, ale kogo by to przygnębiło tak na dobrą sprawę? Na pewno nie mnie. Zamiast się nad sobą użalać, to może pójdziesz dziecko wysikać na przykład? Wyłączcie tą muzykę, ja nie mogę jej słuchać. To zagłusza moje myśli, ja nie mogę tego słuchać. Ogólnie to jeżeli chodzi o nasz sklep, słuchajcie, bo to jest dość istotna teraz sprawa w naszej rodzinie. Puk go nie otworzy, ponieważ Puk pracuje przez następne w sumie 2 dni. Ewentualnie trzeciego dnia może w tym sklepie coś porobić, ale zajmie się tym sklepem Hermia, która ma 2 dni wolnego, słuchajcie, i ona ten sklep może jutro otworzyć. Nie mam pojęcia, kto się zajmie Portią. Może ewentualnie opiekunkę zamówimy, żeby się nią zajęła. I to dziecko w ogóle nie umie niczego. No w sumie nie brakuje ci jakoś mega dużo tego chodzenia, więc może uda wam się to ogarnąć dzisiejszego dnia, chociaż wątpię, bo Hermia jest już troszeczkę... Chociaż nie, w sumie nie jesteś zmęczona, o dziwo, ale chce ci się sikać, a dziecko jest też w miarę ogarnięte. Puk się próbuje uczyć, tak go zagaduje. <laughs> No weź mu nie przeszkadzaj, on tu próbuje awanse zdobywać i tak dalej. O, nabiłeś już 5. poziom, to w sumie może 6. nabijesz. O, nauczyłaś się, jak super, teraz możemy się w końcu wysikać. Ej, położyłaby się w sumie do spania. Młoda, nie idź spać, ja wiem, że ty byś poszła spać, bo jest godzina, no prawie 3:00, no nie, ja nienawidzę, jak wy macie takie rozregulowane zegary biologiczne, to mnie tak irytuje, ale no co ja mam w sumie z wami zrobić, skoro wy jesteście głodni, bardziej jesteście głodni niż śpiący. Ja nie mam co z tym zrobić, naprawdę. O nie, teraz będziecie jeść 5 lat. O, ta już usypia, dobra, idź spać. Ej, ta mała to ma tutaj naprawdę luksusowo. Patrzcie, ona jest taka mała, a przejęła sypialnię w sumie po swojej ciotce Julce, która kiedyś tu spała. I stara ma takie wielkie łóżko, a jest takim małym gówniakiem. Jezu, jeszcze dziecko się obudziło, nie wytrzymam. Weź je na ręce. My tu chyba nie zaznamy spokoju w tej rodzinie, chyba nie jest nam dane. No i takim oto sposobem jest prawie 7 rano, udało się ogarnąć dziecko, Hermia idzie spać o takiej godzinie, że ja nie wiem w ogóle o co chodzi, ale no cóż. I w sumie to nie musiałam Kontesie odrabiać pracy domowej, bo nawet się nie skapnęłam, że jest dzisiaj sobota i niekoniecznie musiałam jej to w ogóle robić, ale skoro masz odrobione, to spoko. W sumie jedyna osoba, która dzisiaj wychodzi z domu, to jest Puk, który za godzinę ma autobus do pracy, to znaczy nie autobus, tylko auto, sorry, pomyliło mi się. Dobra, chodź ty już wstać. Ja mam taki pomysł, że ty ogarniesz to dziecko, bo ono jest brudne. Nie wiem, czy ona się nie zdążyła wysikać, czy w ogóle w czym problem. Jezu, dlaczego ona leży na podłodze? Ty jej nie położyłaś spać przypadkiem? Ej, jak to się stało?
Jak do tego doszło, nie wiem. Wykąpiesz dziecko, potem zadzwonisz po opiekunkę i później będziemy mogli otworzyć ten sklep nieszczęsny w końcu. Tylko szkoda, że Hermia tak mało rzeczy nam uszyła, bo ona praktycznie ma w sprzedaży jeden podholder, w sumie nie wiem, czy na to gadam podholder, chodzi o to takie te rękawice do garnków. <laughs> Jedną zasłonę plus dwie sukienki, które nie są sukienkami uszytymi przez Hermię, tylko to są zwykłe manekiny, które ja postawiłam, żeby ona miała w ogóle czymkolwiek handlować, bo ona tak naprawdę nie uszyła jeszcze ani jednej sukni, bo ona nie miała po prostu czasu przez te dzieci. To jest najgorsze, że ona nie ma się jak rozwijać przez to, że ona się zajmuje tymi dziećmi. Czy Porsche jest w dobrym stanie, jest w idealnym stanie? Połóż ją tu, ona się pobawi tym króliczkiem, ona sobie już poradzi spokojnie. Ty się wysikasz, wykąpiesz, potem zadzwonimy po opiekunkę, potem założymy sobie biznes, otworzymy sklep i będzie w końcu godzina 18 i nie zrobimy w końcu nic, pewnie nie zdążymy. Nie no, zdążymy, nie warto być takim pesymistycznym. Czy kontessa już wstała? Tak, wstała i się kąpie, fajnie. Ej, ja dalej nie odkryłam, jaka kontessa ma hobby i nie mam pojęcia, co ona lubi. I musimy trochę tego popróbować, bo ja nie wiem, co ona lubi. Chcesz punkt umiejętności zdobyć, ale jakiej ty umiejętności? Czego ty nie umiesz? Ej, może byś się kreatywności nauczyła, może ty malowanie będziesz lubić. Ej, tak sobie myślę, czy jest w sumie sens, żeby tą opiekunkę zamawiać, skoro Puk wróci o 17:00. Dziecko jest w miarę ogarnięte i wydaje mi się, że do tej godziny chyba wytrzyma samo ze sobą i nie będzie potrzebowało jakiejś specjalnej opieki. Dobra, słuchajcie, raz się żyje, chodź, dzwoń, zakładamy swój biznes. Super, cieszę się, że w końcu możemy to zrobić, bo planowałam to już długo, długo, długo. Tylko że chyba jest jeszcze jedna rzecz, której ja nie kupiłam, tej plakietki otwarte, zamknięte. Teraz sobie o tym przypomniałam. Dobra, powystawiajmy tu rzeczy na sprzedaż. To jest zasłona. W sumie nie wiem, jaką powinniśmy dać cenę. Zaczynałam chyba zawsze od tej 5%, no bo jak mamy zerową rangę, to raczej średnio dawać od razu takie wygórowane ceny. Tam wyceniliśmy, teraz musimy tylko wycenić antyki Puka. Mimo że jego dzisiaj tu fizycznie nie będzie, bo dzisiaj się jego sklepem zajmuje żona. Ale tak, mamy na razie wszystkie rzeczy wycenione. Nie zarobimy z tego nie wiadomo ile, ale fajnie jakby ten interes się jednak kręcił. Ale wiecie co, mi się wydaje, że tutaj na ocenę naszego sklepu może jeszcze wpłynąć to, że mamy tutaj bardzo brzydkie otoczenie naszego domu. Mamy bardzo dużo chwastów i ludzie mogą na nas trochę krzywo spojrzeć, że mamy taki brud wokół domu i tak troszeczkę może pospadać środowisko. Nie wiem w sumie, czy to ma wpływ, jeżeli chodzi o biznesy, ale wydaje mi się, że może mieć to wpływ. I jakieś dziecko przyszło nam kupić rzeczy. Okej, czy ciebie w ogóle na to stać? Katerina, obstawiam, że nie stać ci na te rzeczy, ale się zaraz okaże, że takie dziecko nam wykupi pół sklepu. Wcale bym się nie zdziwiła. Jak ktoś mi wytłumaczy, o co kaman, czemu do naszego sklepu przychodzą same dzieci? Czemu nie przyjdą jacyś dorośli, jakaś arystokracja, żeby kupić suknie, jakieś antyki, tylko przychodzą <laughs> jakieś dzieci, które pewnie są bogatsze ode mnie, bo ich na to stać. Ale słuchajcie, klient nasz pan. Skoro dzieci mają mi zagwarantować dobrobyt i mają kupować moje rzeczy, to <laughs> ja tam nie widzę żadnego problemu. W sumie na razie w tym sklepie się nic nie dzieje, więc na razie Hermia ogarnia nam, o, kupiłeś coś, kupiłeś Kupiłeś podholder, czyli najtańszą rzecz, która tutaj była, ale nieważne, kupuj cokolwiek, gościu. Ej, ale w sumie może byś już poszła do kasy, bo oni zaraz będą się niecierpliwić, a to są bardzo uprzywilejowani klienci i wysokiej rangi. Ty pa, kupił tą zasłonę w końcu. Ciekawe, co z nią zrobisz, <laughs> małolacie. Nie, ten się nad tą suknią zastanawia. Ja nie wiem, czy się chcesz sam w to ubrać, Orlando, czy co? Albo chcesz ją kupić dla tej pięknej damy, Katariny, żeby <laughs> jej zrobić prezent. Ej, to by była dobra fabuła, że on zobaczył ją w tym sklepie, on się zakochał i postanowił kupić najdroższą suknię, jaka była w tym sklepie, żeby się jej przypodobać. Tak, Hermia, zarobiłaś pierwszy simoleon, jestem z ciebie dumna, dobrze się wszystko kręci i wow, Puk dostał awans! Puk, czy ty mógłbyś się w sumie zająć wyrywaniem chwastów? Nie wiem w ogóle, jak się trzymają twoje dzieci w domu, czy one w ogóle jeszcze żyją. Kontessa się bawi świetnie. Nie wiem, czy podoba się jej malowanie, ale mam nadzieję, że tak. Sztuka chyba nie jest też twoim powołaniem. Ty się w ogóle też masz świetnie. No, twoje potrzeby powoli spadają, ale całkiem git to wygląda. Tak, i okazuje się, że mieliśmy dzisiaj dwóch klientów, z czego cała ta dwójka to były dzieci. Wiecie co, ja ten sklep dzisiaj zamykam. <laughs> Bo ja czuję, że potrzebuję mieć więcej asortymentu ubraniowego, żeby Hermia się bardziej skupiła na tym szyciu. Kontessa mogłaby się w sumie wysikać i dalej może jej szukajmy jakiegoś hobby i znajdźmy jej coś, czym ona by się mogła serio zajmować. Może ty na przykład lubisz coś ze sportem. U mnie większość dzieci ma zainteresowanie sportem. Tak przeważnie jak jakieś dziecko nie ma swojego hobby, to później okazuje się, że tym hobby jest sport albo fitness. Zawsze tak jest. Tobie wyrywanie chwastów idzie znakomicie, ale powiedz mi, Puk, co ty potrzebujesz do awansu? O matko bosko, logika i sprzątanie. Kto to jest? <laughs> Ogrodnik połączony z budowlańcem? Wygląda jak budowlaniec, który zatrzymał się w czasie zdecydowanie. Hermia sobie na razie spożywa, potem se może złożyć resztki, <laughs> włożyć do lodówki, a potem pójdzie się wykąpać i zaraz później pójdziemy do jej pracowni krawieckiej, żeby szyła nam nowe rzeczy. Na sprzedaż oczywiście, na jutro. Musi jakieś rzeczy mieć do sklepu. To jest warunek musowy. Dziecko nam się zaraz sika, ale nie wiem, czy zdąży się wysikać, raczej nie zdąży, jest też głodne, jest też niewyspane. Ajajaj, niedobrze zaniedbałam dziecko, ale na szczęście jutro nam dorasta i nie będzie już małym dzieckiem. Okej, zsikałaś się. <laughs> Wstawaj, Portia, zsikałaś się. Ty nam będziesz dzisiaj... A, bo ty już zaczęłaś coś robić, chyba jakąś... A, bo ty w tamtym odcinku zaczynałaś chyba jakąś sukienkę szyć i ty jej chyba nie skończyłaś szyć. Tak mi się coś wydaje, że ty coś zaczęłaś szyć wtedy. Ej, to tak, to ty to musisz skończyć, a jak skończysz, to może chociaż do jutra ci się uda ze dwie sukienki uszyć na sprzedaż. No wiem, że jest głodna, nie musicie mi o tym przypominać cały czas. Ja wiem, że ona jest głodna. Idź się wysikać, to znaczy wykąpać, potem się pójdź wysikać. Dziecko sobie na razie żre, jest zadowolone.
Przestaniesz drzeć japę? Jezu, w końcu położyłeś to dziecko spać, będzie troszeczkę spokoju, a tymczasem ty idziesz się wysikać, idziesz się położyć i nie wiem, czy Puk dostanie awans, ponieważ ma nierozwinięte nic, co potrzeba mu rozwinąć i on raczej tego nie zdąży zrobić, bo ma na godzinę 10 jutro, ale spoko, zarabia całkiem dobre pieniądze i myślę, że na rachunki nas będzie stać. No już nas jest stać, bo rachunki kosztują około 2000, więc powinniśmy ogarnąć to na luzie. Dobra, jest git, wszyscy śpią, więc widzimy się rano. Jezu, ty już się wyspałaś, jak fantastycznie, wstawaj i rób dalej tą sukienkę. Na szczęście dziecko jeszcze nie wstało, więc nic nie zaburza naszej harmonii w tym domu, nikt nam nie przeszkadza, ale to jest oczywiście krótka chwila, bo pewnie zaraz dziecko wstanie i będzie znowu darło się. I w sumie to Puk też już wstał, także fajnie. Czy moglibyśmy jakoś nabić mu zabawę, żeby on nie był taki, powiedzmy, nieogarnięty? Popatrz na te świeczuszki, pozobacz, jakie piękne świeczki. Niech odpali się w tobie duch jesieniary. <laughs> No, nabijesz sobie zabawę, a potem ci zaczniemy jeszcze nabijać jakąś umiejętność i może to być w sumie logika, tylko gdzie ty masz szachy? Chyba u góry masz. No tak, dziecko już wstało i dziecko trzeba wyjąć, bo dziecko będzie się darło i niech Puk to zrobi, póki jeszcze... Puk to zrobi, póki... <laughs> Jezu, ty uszyłaś sukienkę i ty możesz ją teraz sprzedać. Ej, rzadko mi się zdarza w Simsach, żebym nie znała jakiegoś słowa po angielsku, ale tego słowa naprawdę nie znam. Chyba sobie to muszę przetłumaczyć. Pierwsze, co mi się skojarzyło, to kilt, że wiecie, taka spódnica szkocka męska, ale czy to serio jest to? <laughs> Nie wiem. <laughs> Czyli to jednak nie jest kilt szkocki, tylko kołdra. Aha. Na razie może nie szyj tej kołdry, tylko zrób faktycznie jakieś outfity, zrób te outfity na co dzień, jakieś sukienki byś uszyła. Ej, serio, gdzie ona idzie? Bo ja nie ogarniam tego totalnie. To jest to, o czym ja myślę? No nie! <laughs> Ty miałaś robić sukienki i otwierać sklep! Nie no, mimo wszystko kocham Insemina to, ale nie... Jezu, dziecko jest obok, ono będzie miało zrytą psychę. Jezu, kontessa, nie wychodź z tego pokoju. Weź się zrelaksuj. <laughs> Oni się relaksują razem, ty się relaksujesz w samotności. No Boże, biedne dziecko <laughs> uwięzione w pokoju nie może wyjść. Przecież ono to może wszystko słyszeć, to jest przecież tylko jedna ściana dzieli te dwa pokoje. Długo to będzie tak trwać, bo Puk to tak jakby musi do pracy jechać zaraz i po niego auto przyjeżdża. A, czyli rozumiem, że tylko tyle. A, bo praca ci przeszkodziła. A, to wszystko dlatego. Potem sobie coś zjedz i będziesz szyła te rzeczy. A twoje dziecko też jest w sumie głodne, więc ono już może <laughs> przestać się relaksować i w końcu może wyjść z tego pokoju. No i co? Finalnie Kontessa spróbowała sobie poćwiczyć fitness na skakance i to też nie jest jej hobby. To ja już naprawdę się poddaję i nie wiem, co to dziecko może lubić robić. Co nam zostało jeszcze? Literatura, film, muzyka, taniec. Ej, może w sumie taniec, muzyka. Ej, a może coś takiego? Ej, to jest ładne. Ja bym to wzięła. Nazwijmy to bardzo oryginalnie. <laughs> Cóż za oryginalność. Czy nie wiem, mechaniki może spróbuj, może wannę naprawisz? Nie wiem, ja tutaj naprawdę już nie wiem, czego mam szukać jej wśród tych zainteresowań, bo naprawdę, no nie mam pojęcia, co ona może lubić robić. Po prostu nie wiem. Ej, bo ktoś dzwoni, może byś w sumie odebrała. O! A to jest całkiem miłe zaskoczenie, że Parys dzwoni do Hermii?
Ej, po co on do niej dzwoni? Jakie wy macie relacje z Parysem? Ej, wy się naprawdę nie znacie. Ej, totalnie on dzwoni do Hermii dlatego, żeby się poradzić w sprawie Julki, albo coś się stało u nich w domu. Ej, totalnie do tego jakąś fabułę muszę stworzyć. Przecież Parys nie zadzwoniłby tak po prostu zwyczajnie, to znaczy, no, dzwoni, ale ja do tego muszę coś dopisać. Jakąś fabułę do tego muszę dociągnąć. To jest podejrzane, ale nie no, Hermia, odbierz to. No i dobra, ona z nim rozmawia, no i powiedzmy, że coś się musiało stać, że on do niej dzwoni, albo nawet niekoniecznie się musiało stać coś złego, ale może stało się coś dobrego. To już moja w tym głowa, słuchajcie, żebym ja wymyśliła, co się mogło stać, że Parys postanowił do Hermii zadzwonić. Nie była to długa rozmowa, ale wystarczająca. Jezu, ona się topi w kałuży swojej nieszczęśliwej egzystencji. <laughs> Nie no, niech ona się wysika, może chociaż się sikać nauczy to dziecko, proszę. Ja nie wiem, bo z jednej strony chciałabym ten sklep dzisiaj otworzyć, ale z drugiej cały czas muszę ogarniać to dziecko. Mamy jedną uszytą sukienkę i nie wiem, czy w sumie się opłaca ten sklep w ogóle otwierać. Myślę, wiecie, myślę. Myślę o tym, czy by tego nie zrobić jutro, kiedy to dziecko nam już dorośnie i nam wtedy Puk pomoże, tylko ty jutro do pracy idziesz na 11. O nie. <laughs> Ostatnio nam się udało fajnie załatwić kartę pracy Puka, a teraz się boję, że los się odwróci i wybiorę jakiś gówno. Okej, wezmę to. I zdobyłeś 2 punkty gotowania. Okej, znowu nam się udało coś zrobić pozytywnego, ale to nie są umiejętności, które ci są do awansu potrzebne. Ale to nic. Każda umiejętność jest na wagę złota, słuchajcie. Wiecie co, biorąc pod uwagę fakt, że Hermia jest rodzinną simką, to ja uważam, że dla niej ważniejsze jest to, żeby spędzić czas ze swoją córką, żeby ją nauczyć mówienia. Jezu, jak ona im tutaj myje chamsko tą podłogę. Nie no, dobrze, wykonuj swoją pracę, dobrze. Wydaje mi się, że dla niej jest ważniejsze wychowanie córki i to, żeby ona umiała cokolwiek i żeby pamiętała z dzieciństwa to, że z mamą miała fajne relacje i że ta matka poświęcała jej czas, niż to, żeby otworzyć ten sklep. Dla niej to chyba nie jest aż takie ważne, bo Hermia, ona jest taka właśnie bardziej oddana rodzinie i to po jej aspiracji widać. Więc tak, Hermia wybrałaby dziecko, nie zarobek. Czy ty coś tutaj polubiłaś z tej mechaniki? O, czyli jednak mechanika. Bardzo zaskoczona jestem, ale fajnie. Skoro lubisz mechanikę, to fajnie jakbyś się w tym spełniała. W sumie to za niedługo mamy godzinę 16, więc mamy około 2 godzin na urodziny Porsche i mam nadzieję, że przez te 2 godziny nam się uda nauczyć ją mówić, bo to jest to, co ja bym chciała przy tej urodzinami jeszcze zrobić. Dawaj, dawaj, już mało zostało. No i ekstra. Czy ty teraz możesz dorosnąć? Oczywiście, że możesz. Jezu, w końcu nam dorastasz. Cudowne uczucie, naprawdę. Ej, no nie kładź... No, Hermia, współpracuj. No, nie idź spać! No nie, <laughs> z jednego łóżka do drugiego, serio. Hermia, ty jesteś jakaś nienormalna. Weź wyciągnij to dziecko i nie denerwuj mnie nawet. Na podłodze ją połóż. Dziękuję bardzo, że zrobiłaś dla mnie tak dużo. No i dorosła nam Portia. Bardzo fajnie, że dorosłaś. Cieszę się z tego.
Hermia śmierdzi. Ty się nad czymś głęboko zastanawiasz. Jesteście takie niby podobne, ale jesteście zupełnie inne. No w sumie ty powinnaś też być blondynką, ale zmieniłam ci w Simpę włosy na rude i już nie jesteś blondynką, bo chciałam bardzo rude dziecko. Nie powinnam trochę ingerować w geny, ale mega mi zależało na jej rudych włosach. Ale masz tak słodki koczek, że ja chyba nawet nie będę ci zmieniać włosów, bo one są przecudowne. Tylko bym ci zmieniła outfit, żebyś mogła wyglądać bardziej adekwatnie do epoki i do naszej rozgryweczki. Dajmy ci ten sam strój, co twojej siostrze, tylko że czerwony i będzie ci tak do twarzy z tymi rudymi włosami. Ej, to będzie coś pięknego. Wiesz co, Hermia, ty się musisz umyć, bo <laughs> wszyscy narzekają, że ty jesteś nieumyta. Ogólnie to ja muszę temu dziecku zrobić w sumie jakiś pokój. Ale w sumie tak sobie teraz myślę, czy wy nie mogłybyście tutaj spać razem w tym łóżku? Ej, to by było mega urocze, jakby dwie siostrzyczki sobie spały razem w takim ogromnym łóżku. No po co ja mam ci oddzielne łóżko stawiać, skoro ty masz takie ogromne łoże, w którym na luzie się dwie małe dziewczynki zmieszczą. I to myślę, że mogłoby podbudować waszą relację siostrzaną, która jest dość słaba i potrzebuje to zmienić natychmiast. Tobie się ogólnie troszeczkę chce spać, ale myślę, że kilka interakcji zdołasz dla mnie zrobić. No, weźcie się zakumplujcie, żebyście miały taką mega fajną siostrzaną relację. Wiem, że wam się chce spać, ale zróbcie to dla mnie, błagam, nie wymagam wiele. Hermia oficjalnie została wycieńczona i nawet nie chce się jej szyć. <laughs> Nie dziwię się jej wcale. Ty mógłbyś skorzystać z okazji, że masz w miarę ogarnięte potrzeby i nauczyłbyś się może w sumie tego sprzątania? O nie, ty poszłaś spać z mamusią, miałaś spać z siostrą. Ty nie gadaj nawet, że z własną siostrą nie chcesz spać. No powiedz, że chcesz. No czemu ty nie chcesz z nią spać? Macie za słabe relacje chyba, dlatego nie chcesz. Okej, no rozumiem. Czyli nie chcesz spać ze swoją siostrą, okej, to co ja mam z tobą zrobić? No muszę ci drugie łóżko postawić, no bo co mam zrobić? No widzicie, a chciałam tylko im wzmocnić relację siostrzaną, a one się na mnie wypięły i nawet nie chcą spać ze sobą. Powiem tak, starałam się. Ej, ty się w sumie trochę już wyspałaś, to co ty na to, żebyś poszła faktycznie podjąć próbę zrobienia tej sukienki dalej? Ale jeżeli chodzi o ogólną przyszłość Hermii, co do jej pracy, to myślę, że jak ten sklep się rozwinie, to ona tą pracę po prostu rzuci i tylko Puk będzie chodził do roboty, żeby w miarę jakieś te pieniądze nam przynosić. Na razie jeszcze, kiedy nie ma takiego rozwiniętego biznesu, ale Hermia się na pewno z roboty zwolni, bo ta robota jest tylko przejściowa, żeby mieli na rachunki, a teraz jak już otworzyli sobie biznes, to myślę, że niedługo się z tej roboty będzie mogła zwolnić. W końcu uszyłaś drugą suknię. Fantastycznie, możesz w końcu iść spać. Puk też mógłby w sumie iść spać. I co? Jest druga rano praktycznie. Puk jeszcze zdobył na umiejętność sprzątania. Super zakończenie dnia. Więc tak, moi drodzy, widzimy się rano. Wiecie co? Ja się teraz skapnęłam, że wy obydwoje do pracy dzisiaj idziecie. <laughs> Ja byłam pewna, że Puk ma dzisiaj wolne, a przecież on dostał awans i przesunęły mu się dni pracy. Ja tego nie sprawdziłam. Ty do 18, ty do 19. Wydaje mi się, że będzie to całkiem sensowne, jeśli ja zwolnię Hermię z pracy. Bo skoro oni będą tak pracować, to oni w ogóle tego biznesu nie rozwiną. Ona nie będzie miała totalnie kiedy szyć. Zadzwoń.
Praca. To jest jedyne rozsądne wyjście z tej sytuacji, serio. Odchodzisz z roboty. Odchodzę, <laughs> dłużej tak nie wytrzymam. Ogólnie, jeżeli mam być szczera, to o wiele lepiej prezentują się te ciuchy na tych manekinach niż te złożone, które wyglądają jak najtańsze ciuchy z jakiegoś H&M-u, a to są naprawdę eleganckie kreacje i one wyglądają lepiej, jak wyglądają tak. Zadzwonię jeszcze po kogoś, kto mógłby nam naprawić troszeczkę rzeczy w domu, bo mamy popsute obie wanny i nikt w tym domu nie ma umiejętności mechanicznych. No jedynie nasze dziecko, które się uczy mechaniki, ale ono nie umie tej wanny naprawić, bo jest za małe, żeby ją naprawić. I słuchaj, Hermia, ty przed otwarciem sklepu mogłabyś troszeczkę ogarnąć chwasty. Na tej parceli jest ogrom, ogrom chwastów i nieobciętych żywopłotów i to mnie przerasta. Muszę im w ogóle wspomóc trochę relacje rodzinne z rodzicami, żeby byli bardziej rodzinną rodziną, że tak powiem, bo wydaje mi się, że ogólnie w moim kanonie to właśnie ta rodzina, w której teraz jesteśmy, to jest to taki przykład rodziny idealnej, w której nikt się nie kłóci, rodzice są idealnie zgodni, rodzice się kochają, dzieci się kochają, rodzice kochają dzieci, dzieci kochają rodziców i w ogóle to jest taka rodzina bez skazy. I to jest chyba taka jedyna rodzina w Weronie, mogłabym powiedzieć, taka totalnie bez żadnej skazy, bez żadnych awantur. No może ewentualnie Hermia jest lekko skonfliktowana z Tybaltem, ale tak poza tym to w sumie tyle. Ty idź do roboty i zostaje nam sama Hermia, która ogarnia nasze roślinki i stara się, żeby to w miarę jakoś wszystko miało ręce i nogi. Nie, te chwasty musisz powyrywać, wiesz, bo mamy tego ogrodnika, ale ten ogrodnik nam się nie wyrabia na tej parceli. Czajcie to? On nie ogarnia, żeby te chwasty wyrwać. A tobie, Hermia, idzie całkiem dobrze. Zaraz pójdziemy otworzyć sklep i w końcu ogarniemy jakiś zarobek. Może nam się uda jakąś rangę dzisiaj zdobyć, ale wątpię. Zróbmy ci jeszcze szybką toaletę, a później faktycznie możemy ten sklep otworzyć, żeby już czasu nie tracić. No nie, ludzie mi wchodzą do domu. Ja zapomniałam zamknąć drzwi. A tego pana Hamleta to ja stąd przeniosę, żeby nie było, że ja go w domu uwięziłam, więc Hamlet podejdź pod sklep. Ale co jest dziwne, to to jest kolejne dziecko, które przychodzi do naszego sklepu. Ej, to naprawdę się zaczyna robić dziwne. Ej, no znowu przyszło dziecko. Ej, czy to jest jakiś błąd tej gry? Ej, naprawdę, <laughs> ja się zaczynam teraz zastanawiać, czy to nie jest jakiś bug. Ej, dobra, chodź może do tej kasy. <laughs> Gdyby nagle chcieli zapłacić za te rzeczy, to musisz ich obsłużyć, niestety. O, tu jakaś pani przyszła, ale się cofnęła. A szkoda. Kupiłaś obie sukienki! Więc te sukienki będą w tamtej rodzinie i się może komuś przysłużą, może twoim rodzicom na przykład. A znowu Hamlet kupuje antyki, które się może przydadzą jego mamusi. Ja naprawdę będę załamana, jeżeli <laughs> nie przyjdzie żaden dorosły człowiek do godziny 18 do tego sklepu. Na razie dzieci buszują mój sklep. Ja nie wiem, czy ja może powinnam się przebranżowić i zrobić tu sklep z zabawkami, żebyście mieli co kupować, bo nie mam pojęcia, po co małym dzieciom antyki albo ubrania dla dorosłych. I skąd te dzieciaki są takie bogate?
I co, ktoś tu dzisiaj jeszcze do tego sklepu przyjdzie? Jest godzina 17:20 i na razie nikogo na horyzoncie nie widzę. Idzie Kent Capulet do mojego sklepu, powiedz, że do mojego sklepu idziesz, błagam. A chciałam powiedzieć wcześniej to, że tyle razy zakładałam w The Sims 2 własny biznes. Ja byłam wielką fanką własnego biznesu. A, czyli idziesz na szachy, nie do sklepu. Ale nigdy mi się nie zdarzyło, żeby mi przychodziły do sklepu same dzieci. Mi się takie coś pierwszy raz zdarzyło w życiu, naprawdę. Ja jestem w szoku. Nie miałam takiej sytuacji nigdy. Także tak, wybiła godzina 18, więc kończymy odcinek. Mam sporą zagwozdkę, naprawdę. Czemu same dzieci oblegają mój sklep i jeżeli ktoś z Was taką sytuację miał <laughs> i wie, jak mi pomóc, to naprawdę liczę na to. Liczę na moich widzów, którzy są naprawdę nieomylni w wielu kwestiach i w wielu kwestiach mi pomagacie, więc sądzę, że ktoś z Was mógł taką sytuację mieć i być może zna rozwiązanie tej sytuacji. Dziękuję moi kochani za obejrzenie tego odcinka, życzę Wam smacznej kawusi i widzimy się w kolejnych Simsach. Cześć!